Witam was wszystkich bardzo serdecznie w drugim już odcinku z gry Minecraft serii Head Skyblock. Sprawdzę sobie tylko, czy mi się nagrywa, bo już mam po prostu czasami paranoję, ale co się zmieniło od ostatniego odcinka? U główek nic, a oprócz tego, że jak widzicie, zamieniłem to na deski i wyciąłem te liście, no i z tego całego drewna zrobiło się to. Mam jeszcze stak drewna, które jeszcze się podzieli na cztery. Pomnożę razy cztery. Każde takie jedno drewienko to jest cztery deseczki. I jeszcze mamy takie i z tych liści zostałem dwie takie sadzonki. Także od razu biorę yy, te tyle, czy jeszcze może, może jeszcze wezmę jeden, żebym miał tak około dwóch staków. I teraz jest południe aktualnie. I zdecydowałem, że dzisiaj idziemy do... Yy, Jezu, jak on się nazywał? Do Creepera oczywiście. Także ja już będę mógł sobie tutaj budować. Także na wprost niego być. O! To wygląda jak węgiel. Jeżeli to jest węgiel... Yy, tak, to jest węgiel. Co jest? Czemu tu jest tyle T N T? To mi się nie podoba. Proszę mi... O Jezus. O ja... Yy, cokolwiek może być. Chyba nie. Także ja to zostawię. Tu ja się... Mnie tu nie było. Na koniec serii to odpalimy. Obiecuję wam to. Kiedy skończę serię, czyli zwiedzimy każdą główkę, odpalimy to. A tym razem, a tym razem, czasem zbierzemy sobie z mordki Creepera węgiel. Ponieważ to są bloki węgla, co mi pozwoli na posiadanie dużej ilości węgla.
Pyk, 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 pyk i pyk. Bo to wszystko mogę przerobić na węgiel, tak jak widzicie, już mamy stack. Gdzie jeszcze jest ten węgiel? Tu są cztery. Nie, nie będę się budował. Nie ma mowy, żebym się budował T N T. Dobra, zróbmy sobie takie schodki. Wbudujmy to, wybudujmy, wyburzmy to jedno oko, bo to nam w zupełności wystarczy naprawdę, jak takie jedno oko zbierzemy, a drugie niech sobie zostanie. To będzie tak naprawdę to jest yy, Creeper Pirat, także on ma tylko jedno oko, tu powinien mieć opaskę, no ale nie ma. Okej, okej, okej. Także mamy trochę węgla już, także jest fajnie. Węglem już się nie musimy przejmować sobie. A, i mamy jeszcze świnkę i dwie krowy. Także postanowiłem, że to zostawmy. Tutaj sobie wrzućmy to. Że sobie je, je zespawnujemy tutaj. One mi tutaj stąd nie wyjdą, tylko żeby one mi się nie podpaliły. Bo to może być problem. Ok, mamy pochodnie. To teraz tak, niszczymy to, tylko że siekierą. I dajemy pochodnie po prostu. Dobra, żeby nic nam się tu nie zrespiło, bo naprawdę nie chciałbym, żeby tu mi się zrespił creeper czy inne paskudztwo. I mamy jedną krowę, drugą i świnkę. Dobra, niech one tu zostaną. Teraz ten węgiel odłożymy. Albo nie, zrobimy sobie z niego w sumie... Yy, zrobimy sobie z niego w sumie pochodnie. A, jeszcze skąd mam takie inne drewno? Ponieważ te pięki tutaj też ściąłem i właśnie z niego było takie inne drewno, takie jaśniejsze. Patyki, pochodnie, mamy wszystko. Tu wrzucimy, to wrzucimy tu i idziemy spać. Teraz idziemy na wyspę, na Boże, na wyspę, bo Skyblock to się kojarzy z wyspami, a nie z głowami takimi. Ale idziemy teraz na do szlamu. Okej, ja już jestem na tej wyspie, e, także jak widzicie. I no jest mały problem z tą wyspą, bo ona jest jakaś taka dziwna, bo ten slime się bardzo szybko rozwala i mam nadzieję, że coś w środku będzie, bo jak nie, to będę zawiedziony tą mapą. No nawet nie gadaj. Chyba że niżej.
To no naprawdę będę zawiedziony, jak tu nic nie będzie. To będzie dupa, nie mapa, za przeproszeniem. Patrzcie, tu nic nie ma. Nie wierzę w to po prostu. Dajcie mi tu pochodnie, bo ja po prostu tu nie wierzę w to. No tu nic nie ma. No to pięknie twórca zrobił. Co za mapa denna. Ja sobie wezmę i na kreatywie zobaczę, czy w tej główce cokolwiek jest, oprócz tego gówna, bo trochę jestem, kurde, no zawiedziony, no. Ja myślałem, że w każdej coś tu będzie, a na razie takie wielkie gówno jest tak naprawdę, bo w Creeperze nic nie było, w Slime nic nie ma. Idziemy teraz do Cave Spidera, zobaczymy, czy tam jest cokolwiek. Jak też nic nie będzie, to, to będę zły, to na, naprawdę, naprawdę, bo ta mapa trochę kosztowała, w sensie no nie jakieś strasznie duże pieniądze, ale no wiecie, no sam fakt tego, że wydałem pieniądze na coś, co jest tak naprawdę jakimś za przeproszeniem gównem, no. Ze złości zjem ciasto. Nie, już są, dobra, słyszę pająki. No dobra, czy są pająki? O, tu jest drewno akurat. O kurde, są pająki, dobra. Są pająki, także jest fajnie. Bo jak działa to przynajmniej. Dobra, zróbmy sobie tutaj może jakieś zejście takie. Tam pająk był? Chyba nie. Zniszczymy ten piasek, czy to to jest? To jest akurat proszek, ok. To weźmy, zabudujmy.
Dobra. Tu się jeden blok wkopmy. Trochę boję się tam zeskoczyć. Widzę jakiś spawner. Dobra, jolo. O kurde, jest. Oho. Cave spidery zatruwające. Dobra, dobra. Dobra. Teraz mogę sobie kucnąć. Zombiaki powybijać. Dobra, jeden padł. Drugi padł. Trzeci padł. Dobra, pająk jeden dostał. Dobra, drugi dostał. Ginie. Umarł. Tu jest zombiak, którego też zabijemy. To nie ma żadnego problemu. Tego pająka też wolę zabić, bo nie wiadomo, czy on za chwilkę na... Za... No nie, ty mały gnoju. Chyba tu już nikogo nie ma. Okej. No, no to dobrze się udało nawet. Yy, dobra, yy, teraz tak. Potrzebuję jakoś sobie z tego zrobić tutaj wyjście. Mamy jeszcze wełnę. To jeszcze wełną mam. I teraz zrobimy sobie takie schodki. Pyk, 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 pyk. Liście. Tutaj to, to, ok. Wyjście działa. I teraz zobaczmy, co tak naprawdę wygraliśmy. Elytra, buty, płyta, mięso, zegar, siodło i mięso. No dobra. To to ubieramy, to ubieramy od razu. Elytry nie ubiorę. A to sobie zbierzemy. Dobra, następny. Coś tu jeszcze chyba było, prawda? Jeszcze chyba gdzieś była skrzynka. Ale mamy wodę. Oj, tylko nie mamy żelaza chyba. Mamy problem w sumie z żelazem. Bo gdybyśmy mieli żelazo, wtedy bierzemy wodę do naszej główki. Dobra, tego redstone'a tyle zostawię. Biorę żel-, wtedy wodę do naszej główki i tam sobie zbieram trzcinę cukrową. Ale dobra, to na razie sobie zbiorę. Gdzieś tu chyba była jeszcze jedna skrzynka. Wydawało mi się, że widziałem dwie. Jak tak biegałem tu dookoła. Ale nie wiem, może mi się tylko wydawało.
W sumie mi się chyba tylko wydawało, bo tu w wodzie nic nie ma. Ja też przepraszam, jakbym był jakiś taki, nie wiem, niemrawy taki jakiś, bo już jest dosyć późno, już jest godzina druga w nocy i dlatego. Ale okej, w szlamie nic nie było. W cave'owym, no w pająku cave'owym, czyli tym małym zatruwającym, była akcja. Znaczy akcja, no było cokolwiek, tak? Było cokolwiek, także właśnie tego nie chciałem zrobić. Pająk, ty byś się ode mnie odsunął, proszę. Okej. Wiem, co pewnie będzie w L, tam, gdzie jest Elder Guardian, czyli ten taki z kolcami, ten taki, ta ryba. Wiem, o... Holy moly, co tu u mnie się dzieje? O nie, no co to jest? No nie, bo spadnę. Spadnę przez ciebie. Mam tyle rzeczy. Odejdź ode mnie. Odejdź. Dobra. Jak najszybciej, jak najszybciej, jak najszybciej. Nie. Co ja mam teraz zrobić? Jakie po... No właśnie. Co jest? Ja pier... No... Przeklinałbym tu w... Gdzie był creeper? No ta mapa mnie oszukuje. No, na pewno nie. Pierd... No jeszcze teraz... Nie. Gdzie był creeper? Gdzie on się zrespił? Drugi odcinek i taki fail.
Co? Dostałem... Nie wiedziałem, że jak się łapką rozwali... Nie! Teraz niech mi kurde ktoś powie, gdzie ten zasrany creeper się zrespił. Bo nie wytrzymię tu zaraz, po prostu dostanę tu choroby nerwowej. Gdzie on się zrespił, skoro tu wszystko było oświetlone? To jest nie fair. Także mnie oszukuje. Gdzie pojawił się creeper? Proszę mi odpowiedzieć na to pytanie, bo zaraz zostanę... Proszę mi stąd odejść, już, won. Moje wszystkie itemy właśnie poszły w dupę. Nie, no nie wierzę. <laughs> Wszystko straciłem. Wiedziałem, że tak to się skończy, bo tam ich było pełno. Co mnie w ogóle podkusiło, żeby pobiec tam? I tym strasznie wesołym akcentem, ha ha ha. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeżeli wam się filmik spodobał, możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, komentarz, popłakać w komentarzach razem ze mną, bo właśnie idę popłakać w poduszkę. I mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku. Cześć!